Proszę, nie zostawiaj mnie i nie odchodź. Proszę, wybacz mi, popełniłem błąd. Proszę, nie zostawiaj mnie, Didi. Bablu. Wujku. Wszystko w porządku? Wstań. Przestań płakać. Próbowałem przekonać Didi. Próbowałem przekonać moją szwagierkę. Ale nie chciała mnie słuchać. Nie martw się. Kochasz ją, prawda? Teraz jest wściekła, dlatego nie chce zrozumieć, co czujesz. Chodźmy do domu. Jeśli wszystko jej spokojnie wytłumaczycie, zrozumie. Nie płacz. Nie trać nadziei.